Witam wszystkich, tu Blog Odkrywcy. Dzisiaj tunezyjski Monastyr. Dwa niesamowite obiekty. Potężny ribat oraz, oraz meczet. Wielki meczet zbudowany w dziewiątym wieku. I ten meczet będzie tematem tegoż materiału. Ogólnie był budowany w czasach, kiedy były tworzone mury samej Mediny i początkowo znajdował się on na terenie Starego Miasta. No choć obecnie jest to no, niezauważalne. Sama budowla jest surowa, ale tak jak inne tego typu obiekty właśnie były budowane nie tylko dla celów re- religijnych, ale także obronnych i one są tutaj, i one były tutaj najważniejsze, a nie ozdoby, których tu tak naprawdę, tak naprawdę nie znajdziemy. Aczkolwiek powinny się tutaj znajdować e, rzymskie kolumny, które pochodzą ze starożytnej osady rzymskiej, które, która się tutaj znajdowała, czyli Ruspiny. Zresztą tutaj troszkę w dole są ruinki, właśnie pochodzące z tych rzyms-, rzymskich czasów. I ogólnie, mm, znaczy zobaczę, jak to wygląda teraz, ale ogólnie yy, był tutaj zakaz wstępu do tego meczetu. Tylko muzułmanie mogli do niego wejść. No jeżeli się nie da, a tego się spodziewam, no to pokażę po prostu z zewnątrz, jak on wygląda. No nie jest to jakiś wielki obiekt, ale dziewiąty wiek, no to robi robotę. I tak naprawdę łącząc to z tym potężnym, gigantycznym ribatem, no to fajnie się tutaj komponuje. Zresztą nie każdy wie, ale tutaj bliziutko widać kawałki murów, są jeszcze ruiny, e, znaczy ruiny. E, jest jeszcze inny ribat, do którego udało mi się wejść. Taki mniej znany. I ogólnie w Sus, e, gdzie jest również wielki meczet ze średniowiecznych czasów, tam normalnie można wejść.
No troszkę szkoda, ale nie da się wszędzie wejść. A tam na wprost ten duży minaret to jest meczet Burguiby. Meczet zbudowany i nazwany na cześć pierwszego prezydenta Tunezji. Zresztą do niego też mi się nie udało wejść. Zerkniemy, jakie tu mamy plaże. Marina. I można zobaczyć, jak to jest wszystko obwarowane. Po prostu wielkie, wielkie mury z każdej strony. I tutaj nawet meczet właśnie miał funkcje obronne, o Ribacie nie wspominając. I takie to specyfiki tych, tych terenów. No, Ribat jest po prostu potężny. Ale o Ribacie będzie osobny materiał. Więc tutaj jeszcze przejdę po prostu dookoła tego meczetu.
Szef, ala muzeum.
Moment.
Italiano.
No, Poland.
Polski.
Yes.
Dzień dobry.
Dzień dobry. No tak więc tyle, jeśli chodzi o jeden z największych zabytków Monastyru, do którego nie da się wejść.
Ale oczywiście warto go, warto go zobaczyć, przy, przyjrzeć mu się z bliska. Ale to tak, jak to przy tego typu budowlach i, o, i to, o czym wspomniałem. Tutaj nie będzie ozdób, to są surowe budowle i troszkę budowane, że tak powiem, brzydko na jedno kopyto. I to, o czym wspomniałem, przede wszystkim mury, obwarowania i cele religijno-obronne. A więc tyle, tyle z mojej strony. Wielki meczet tunezyjskiego Monastyru. Trzymajcie się, na razie, cześć.